Witajcie kochani. szóstego stycznia w Katowicach wielkie wydarzenie. Już kolejny marsz, Orszak Trzech Króli. Chcemy w nim wziąć udział. Myślę, że obudzeni akcją ewangelizacyjną, którą jesienią jako akcję Budzik żeśmy przeżywali, znowuż podejmujemy kolejne zadanie, kolejne wezwanie i też dar łaski Bożej. Słowo stało się ciałem, zamieszkało między nami. Ktoś to musi usłyszeć. Przyjdzie wielu, więc koniecznie przynajmniej setka nas jest zaproszona do tego, żeby się włączyć w to wydarzenie w bardziej aktywny sposób. Można iść po skrajnościach. Potrzebujemy około pięćdziesięciu aniołów i pięćdziesięciu diabłów. Niech każdy wybiera. Bardzo Was serdecznie zachęcam do udziału w całym marszu, ale też do włączenia się w to dzieło. Niech Pan Jezus będzie pochwalony.